Mi się bardzo podoba sama idea, że są takie miejsca na świecie, że ten połóg sześciotygodniowy to jest takie święto dla kobiet, że wtedy, wiesz, zjeżdża się teściowa, mama, wszystkie ciotki, one, ty leżysz w łóżku, pijesz rosołek, a one wszystkie się tobą zajmują, no bo umówmy się, twoje ciało wykonało ogromną pracę, tak? Najpierw w kontekście w ogóle samej ciąży, a później w kontekście porodu, więc wydaje mi się, że fajnie by było, żeby sobie dać taki, takie przyzwolenie. Tak samo jak dziewczyny bardzo różnie psychicznie reagują. Część jest radosnych, uśmiechniętych, szczególnie, że ten poród też może bardzo różnie przebiegać, tak? Że yy, może być to poród zabiegowy, albo poród, który wywołał u nas duży lęk właśnie, czy dziecko już oddycha, czy nie oddycha, czy jest ten pierwszy krzyk. Wiesz, no to jest ogromny w ogóle stres, niezależnie czy cięcie, czy nie.
Mhm.
I niestety to wszystko rzutuje na to, że możemy mieć depresję poporodową i też musimy mówić dużo o zaburzeniach takich dysforycznych. Są dziewczyny, które w trakcie karmienia piersią mają bardzo obniżony nastrój i jest to jednostka, która jest absolutnie opisana, a o tym się nie mówi. I też dużo niestety koleżanek trochę romantyzuje ten, ten cały czas.